Słuchajcie, witam w kolejnym odcinku. Rozpalam grilla, mamy gości. Będziemy robić kiełbę polską, białą, na grillu. Na grillu, na naszych kuchniach polowych, o tak byśmy to nazwali. Żeby zrobić cuk, idealnie nam pasuje ta przykrywka, a tu lekko otworzymy. Cuk został wykonany. Idę pociąć kiełbę. O, ale to ciężki tasak, piękny. Jeszcze jeden taki będzie. O, a kapeluszowy już sobie pływają tutaj z koleżką. Słuchajcie, a palimy takie papierosy. dziesięć dolarów za paczkę. Jakieś trzy dolary za paczkę. Jakieś pięć dolarów za paczkę. Słuchajcie, będę wstawiał, wstawiał, ale potrzebuję tą rękawicę. Dobra, teraz to odstawiam i będę smażył, parzył białą kiełbaskę. O! I tu się robi grillek. Słuchajcie, robię z chrzanem i z musztardą tutaj tą kiełbę i będą zapiekanki jeszcze.
马汉太喜欢了。
Mm.
<laughs>
To jeszcze dorzuciłem chlebki. Dobra bułeczka. Przykryjmy to. Niech to sobie dochodzi. O, hajo, hajo. Trzy分钟。稍等一下。
哦，很快就好了。
嗯。Witam wszystkich serdecznie dnia kolejnego. Jest Israel. I jedzie na miasto.
Witam, witam.
I o zdrowie pytam. Słuchajcie, Australia była u fryzjera i ma nową stylówkę. Co myślicie o tego typu kudłach? Dajcie znać w komentarzach.
Look, Stefana.
Stefan bawi się tą zabawką z Chin. O. O. <laughs> O.
Lela bin now.
Nie. A tutaj zniszczyły, znaczy banan się pod całym własnym ciężarem złamał.
Banana, green banana,
Mhm. Tam jeszcze są banany, ale te już spadły. To jest nie do zjedzenia. Zresztą u nas to się nie przejada. Bananów tutaj jest pod dostatkiem.
lemon.
Dobra, trzeba nakręcać dalej odcinek. Wrzucę shortsy i będę składał coś dłuższego. Na kutru przyszedł się po, po tych zabawach ochłodzić trochę. Australia sobie żarełko takie zrobiła. Kapelusz już jadł swoje.
Każdy je swoje. A ja swoje. Z masłem, kanapeczki z serem. Na razie to tutaj tak stoi. Podlewam codziennie koneweczka i podlewam. Ale później to tu stanie namiot. Czekamy, jest zamówiony, kupiony. Namiot Fiata, która będzie... Tam będziemy parkować skutery, motocykle i tą wiatę obwiesimy, bo wiata ma takie rusztowanie. O, słuchajcie, światła wczoraj nie zgasiłem, tu cały płot jest podświetlany. Trzeba zgasić. Dobra. Te już nam ładnie, dorodnie rosną. Owoce chlebowca. I wtedy ten stół zabiorę, bo na razie jest mi potrzebny, żeby to miało gdzie wisieć, bo to tak powinno wisieć, nie? Wtedy powiesimy na tym stelażu całym od tego namiotu, będzie ładnie wyglądało. Tego się troszeczkę podczyści, podserwisuje. Też fajny. Dobra. Dzisiaj idziemy na kolację, jesteśmy zaproszeni do greckiej, ale jak będzie taki czas, że nie będzie tyle żarcia w domu, bo teraz jest i nie chcę marnować, to będę na tym robił pizzę. Tutaj mam już specjalną blachę, specjalną, no pod wymiar. Tym będę przykrywał, nawet na górę jakieś położymy żar tak zwany. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Taka pizza z, z kuchni polowej. Ten kwiat tu się fajnie wpisał, bo zasłania ten tam, to taki, no wiecie, składowisko. To troszeczkę przerobimy, tutaj jeszcze stoły staną, jakieś kamienie, żeby to podwyższyć na kamieniach, nie? To by fajnie wyglądało, na jakieś takie naturalne kamieniowisko poukładać. I na wungiel drzewny i na drzewka z rębki będą takie dwa kosze stały, ale albo to by trzeba było na zielony kolor, czy na czarny kolor zrobić, żeby tutaj to tak ładniej wyglądało, bez tych napisów. Żeby tu był taki kącik, że tak powiem, wiejski tradycyjny. Myślałem, żeby te kwiatki może też tutaj, żeby one zwisały, ale jest ciemno tutaj, nie? To też chodzi o to, że pod wiatą ich nie chcę wieszać, bo to problem z podlewaniem. Później tak wysoko to codziennie by trzeba na krzesło konewka, no bo szlaufem to bym zalewał wszystko. Dlatego to nie, ten tasaczek to jest piękne, piękne dzieło sztuki. Jak kiedyś będziemy wyżej, że tak powiem, to się zgłoszę do takiej fabryki takich tasaków i wyryjemy nasze logo. No i będziemy to może sprzedawać. No bo to piękna robota jest, wam powiem. Teraz będzie ze Srejle pazury robić. Kapeluszowy był na zakupach, kupił czosnek, który będzie sadził.
来种大蒜。
Tutaj. Mm. No to, co Srejle wtedy zasadziła w tym, w szklance, a później to przełożyli, to jakoś idzie, a, a te to mu nie idą. Ja nie wiem, jak on teraz będzie siał. Zobaczymy. Niech się bawi. Pod content.
Pazury? Show me, please. No, chyba dobrze. I to jest efekt. Dobra, mamy żarełko.
Stefan.
Co myślicie o nowej fryzurze Srejle? Napiszcie w komentarzach. Marcin przyjechał.
Dzień dobry, przyjechałem.
Dobry.
A, muszę zrobić zdjęcie tutaj właśnie. Ja papki chciałem kupić.
A co chciałeś kupić?
To tofu ma fermentowane inne kupiłem, wiesz, i od razu inaczej smakuje.
Fur. A, takie tofu fermentowane.
Mhm. No to dobra. Będę pamiętał. Słoiki przyjechałem wziąć.
O, to musisz sobie poszukać, nie? Na górze albo w pokoju, albo na balkonie. No bo ja nie wiem, gdzie one są. Nie mam...
Na jakiej górze? Na samej górze?
Albo na balkonie, albo w tym magazynie.
Dobra, idę, bo później się nie będzie chciało tam wleźć.
Tak. Słuchajcie, przy tej okazji chciałem pozdrowić kanał Moj Raj na Filipinach. Pozdrawiamy Marka, pozdrawiamy Lalin, jego żonę, pozdrawiamy dzieciaczki, czyli Daniela i Shanshan. Także link będzie pod spodem, możecie dać suba, polecam pooglądać.
Nie wypuszczę dzisiaj z domu. Leży.
O, ten oto kanał. Moj Raj na Filipinach. Też kręcą pizzę. Chłop mieszkał w Chinach, gada po chińsku. Wczoraj żeśmy sobie pogadali. Także dajcie suba i pokażcie siłę raportu. Słuchajcie, polecam też wszystkim Piotra Chiny, jeżeli ktoś chce wycieczkę do Chin. Teraz nie trzeba wiz, do piętnastu dni dla Polaków wizy zniesione. Można lecieć do Chin bez wizy, także polecam. I chciałem, żebyście zajrzeli na moje chińskie social media. Też zawsze link pod spodem, żeby nabić mi te cztery tysiące godzin oglądania. Bardzo mi na tym zależy. No bo to pchnie nas jakby na kolejny level. Ciężko się teraz tam wbić i to już nie są te czasy, że się wrzucało byle co i, i, i jakoś to szło. Dziś naprawdę potrzebuję waszej pomocy. Jeżeli możecie, wbijcie na kanał Mejbanfa T V. Link jest pod spodem i jeżeli możecie wrzucić nawet Sobie oglądanie na tak zwanej playliście, żeby to leciało gdzieś w tle, nabić te godziny, to fajnie. Widzimy Lejlę z tyłu, bawi się, miewa się dobrze, pieski miewają się dobrze, ja miewam się dobrze. Zaraz idziemy na kolację do restauracji greckiej. Będę ja, Marcin, Leszek, inni Polacy, nie wszyscy się nagrywają, ale na pewno relacja będzie. Jadę ze Strejlej, tutaj my ekipą i kapelusz. Pieski zostają w domu, no bo, no bo tak. Co, piesku? Ho, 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 ho. Masz piłkę? Mm. Słuchajcie, przyjechaliśmy jeszcze wcześniej, kupimy prezenty, bo nie mamy. Znaczy Stroje kupiła jakieś wino, ale to od ciebie. Ja i od ciebie, i od kapelusza chcę kupić tutaj u Chińczyka lokalnego jakieś, kurde, produkty, kawę. Ja kawę i kapelusz kawę, Stroje kupiła wino. A zobaczcie, jakie tutaj fajne sztosy się robią, nie? Naprawdę, naprawdę fajne rzeczy. Znaczy, fajne rzeczy, no tak fajnie to wygląda. Okej, idziemy do restauracji. Każdy ma prezent, to wystarczy. Gdyby Strej nie kupiła, to ja nie chciałem kupować, bo my później gdzieś chcemy jeszcze skoczyć do jakiegoś baru czy coś, to nie będzie mu wygodnie nieść, ja bym mu to dał, kiedy on będzie wracał. No ale jak już Streje kupiła, to ci nie będę wyłamywał. Dziewczyny robią grilla po drodze. Rynek już zamknięty. Streje idzie przed nami. No, tam pewnie się nie wszyscy będą nagrywać. To zobaczymy. Jest na razie towarzystwo nagrywające się, więc nagrywam. Jest Lechu. Są. Tak.